Witam Was, przedstawiam Wam kolejną ciekawą postać, Mariusz Bryk.
Witam, witam Was, witam Państwa.
Yy, zajmuje się, tak można powiedzieć, szeroko rozumianą yy, terapią, czy energioterapią, czy bioterapią, jakbyś to, jakbyś to sprecyzował?
Medycyną, medycyną naturalną i alternatywną.
Tak.
Tak bym to powiedział, czyli wszystko, co jest związane ze zdrowiem fizycznym, yy, psychicznym, duchowym. Mhm.
Taka podstawowa, yy, bez większych odlotów w jakieś głębokie inkarnacje, daleko, daleko. Też oczywiście praca z czakrami na pewno.
Ta, z centrami energetycznymi tak.
Yy, a właśnie może zacznę, zanim pójdziemy do tych takich bardziej skomplikowanych tematów, może jak u Ciebie to zaczę- jak się to zaczęło? Skąd to się wzięło? Czy jako dziecko już przejawiałeś zainteresowanie takimi tematami, czy to dopiero później troszeczkę się mogło pojawić?
E, już odpowiadam. To jest tak, że jako dziecko może nie na tyle, ale w wieku dorosłym sam potrzebowałem pomocy.
Mhm.
Będąc za granicą, no ta pomoc i medycyna akademicka jest jaka jest. Ja wtedy miałem tematy z lewym kolanem i to dosyć takie poważne, to już było takie dość dokuczające. I szukałem kogoś właśnie z medycyny naturalnej, uzdrowiciela, kto mi pomoże. I faktycznie taką osobę znalazłem. I ta osoba oczywiście dała mi dużo wskazówek, ale przede wszystkim właśnie pomogła mi działając na odległość. Robiąc zabiegi, dużo mnie uczyła, dużo mi tłumaczyła, oczywiście zmiana odżywiania, no bo kto kiedyś wiedział, że czekolada ze sklepu może szkodzić? To piętnaście lat temu, no jak ktoś, kto produkuje żywność, że ta żywność może powodować różnego rodzaju choroby.
Jeszcze, jeszcze w dawnych czasach komunistycznych wyrób czekoladopodobny mógł wskazywać na to, że mógł szkodzić. Ale że czekolada, prawda?
Właśnie, właśnie, tak, więc to są rzeczy, które trzeba było wyeliminować, już mając wiedzę i świadomość, że to jest złe, no to się wprowadziło właściwe odżywianie, właściwy styl życia, nastawienie i, i, no i wyeliminowało się przyczyny, tak, bólu tego kolana, więc to sobie gdzieś tam odeszło.
Prawdziwa, nie?
No i później zaczęły się zadawać pytania, książki, informacje, jak to działa, o co chodzi, gdzie szukać tej prawdy, e, dlaczego to jest tak skonstruowane.
Jak to działa? Mhm.
Już wtedy było wiadomo, co się mniej więcej będzie działo na Ziemi, e, w jakim kierunku to zmierza, więc najpierw był rozwój osobi-, tak, sam, dla siebie, e, co to w ogóle są energie, na czym to polega, jakie są zależności, tak samo sfera uczuć.
Samego, tak, osobisty.
To wszystko były e, tematy nowe, które się trzeba było e, uczyć, e, rozwijać w tym kierunku. No i później przyszedł taki czas, to zostało tak troszeczkę Wymuszone przez sytuację. Ja pojechałem na pierwsze targi medycyny naturalnej, właśnie tam odczytywałem ludziom, zacząłem odczytywać ludziom z receptorów stan zdrowia, bo ludzie dojrzali, wiedzą, że na stopach można odczytać z receptorów dłoni, z twarzy, z małżowiny usznej i właśnie z dłoni można powiedzieć, jak funkcjonują dane organy, narządy, co się dzieje w organizmie.
Mhm.
I ja zacząłem właśnie osobom odczytywać. To jest koszt trzydzieści złotych i ludzie przychodzili. Właśnie pierwsze takie targi były w Gdańsku, na których ja byłem, w hali Oliwa.
Mhm. Pamiętam, też tam bywałem.
<laughs> Tak? I było bardzo duże właśnie zainteresowanie. Kolejne targi, których, na których ja byłem, to właśnie była Warszawa albo Łódź. Nie, raczej Warszawa i dopiero później Łódź. Tak, tak, tak. I, no i to też był taki mój pierwszy właśnie kontakt z osobami. Widziałem, że jest duże zainteresowanie, duża też potrzeba. I, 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 i to tak gdzieś tam nakierowało mnie, poprowadziło mnie, że widziałem, że ludzie będą potrzebowali tej medycyny naturalnej, tej prawdziwej, będą chcieli się rozwijać, będą chcieli usunąć prawdziwą przyczynę dolegliwości, właśnie czy tutaj energoterapią, czy tam tymi zabiegami e, oczyszczającymi.
Zajmuję się, Mariuszu, między innymi świecowaniem i kończowa- kończowaniem uszu. I to jest różnica, bo ja kiedyś myślałem, że to jest jedno i to samo, okazuje się, że nie. I jakbyś mógł pokazać, na czym polega różnica.
Tak, tak, tak. To się staje coraz to modną, taką naturalną właśnie techniką oczyszczania, tak w skrócie mówiąc właśnie oczyszczania uszu. Czym to się różni? Właśnie e, różnica polega na tym, że to jest świeca, którą tak, tak, ona jest z takiej samej długości.
I ona jest taka samej szerokości przez całą długość.
To jest i tak jeszcze świeca, która jest wyjątkowo długa, ale zazwyczaj są cieńsze.
Mhm.
I takie, i takie świece można sobie nabyć. One są dostępne w różnych e, drogeriach i sklepach takich. I często one są wykorzystywane też w salonach kosmetycznych.
Mhm.
Ja powiem z, z mojego doświadczenia, one dają bardzo słaby efekt i to są takie zwykłe świece, które gdzieś tam może troszeczkę działają. No tak, efekty mogą być słabe. Ale o co właśnie chodzi? Są konchy. Jak sama nazwa mówi, czy tam właśnie ta koncha, ona jest wykonana z zupełnie z innego materiału. To jest płótno lniane albo płótno bawełniane, wosk pszczeli, specjalna mieszanka ziół, ale też tutaj są olejki eteryczne. To jest w ogóle, no ta trąbka, tak to można powiedzieć, jest trąbka, ona jest zupełnie inaczej wykonana i ona daje zupełnie inne efekty. Tu są zioła, które działają przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie, antygrzybicznie, więc one
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Mhm. Te zioła, te zioła tutaj zawarte działają właśnie przeciwzapalnie, przeciwgrzybicznie i one bardzo fajnie działają inhalująco. I teraz taka koncha ma za zadanie nam oczyścić górne drogi oddechowe, zatoki, tak, poprzez uszy, to są naczynia wszystko ze sobą połączone, więc zatoki górne, e, nosowe, szczękowe, e, oczywiście błędnik, ucho środkowe, e, wyciąga nadmiar woskowiny z uszu, e, zanieczyszczeń, to też jest bardzo istotne, to też jest bardzo ważne.
Z, y, zatoki również, tak? Poprzez uszy.
E, I to tak pokrótce. I teraz o co chodzi? E, dlaczego jest taka różnica? Przy konchowaniu jest zabieg energetyczny.
Mhm.
To jest ta różnica. Jeżeli się gdzieś tam w domu samemu zrobi, bądź zrobi to, mm, tak jak mówię, właśnie w gabinecie kosmetyki naturalnej, będą efekty, to zależy od osoby.
Ale takie powiedzmy płytkie.
Takie płytkie, o właśnie, dobrze określone. Przy konchowaniu u dobrego fachowca, u uzdrowiciela, to daje bardzo, bardzo duży efekt. On wtedy na koniec, ta osoba powinna rozwinąć i pokazać, co tam się znajduje, co wyszło z uszu, na co zwrócić uwagę, jak może często, czy warto powtórzyć, jak często i, i, i w czym pomóc. To wtedy taka osoba jest w stanie do tego podejść bardzo profesjonalnie i osobie konkretnie pomóc. I to jest taka też moja ciekawostka. Wszyscy mówią świece Hopi.
Mhm.
A ja dużo gdzieś tam szukałem w internecie, czytałem, że Indianie Hopi się kompletnie do tego nie przyznają.
O.
Tak, i dużo osób dojrzałych przychodziło do mnie, mówiło: panie, kiedyś brało się gazetę, brało się świecę parafinową, wkładało, tak, na, wkładało się dziecku do ucha i się podpalało i dziecko miało temat, puszczało wszystko, ludziom pomagało.
Nasączała gazeta. Mhm. O, proszę.
Też przyszły kiedyś takie osoby, które mówiły, że to samo się zrobiło, ale z koszuli flanelowej. Więc ludzie to znają. I to jest takie moje zdanie, że to jest metoda, która pochodzi od Słowian.
Tak. Aha, no widzisz.
Tak, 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 że to
Chociaż, mu, chociaż mówi się o pewnej y, koneksji między Indianami Hopi a Słowianami, coś tam jest, nie pamiętam dokładnie co i jak, ale, ale jest, jest jakiś, jakiś łącznik między nami, więc jakieś tam może się informacje przedostały.
może być, może gdzieś tam te informacje być, jak najbardziej. E, To jest coś, co było kiedyś naturalne, dostępne, ludzie z tego korzystali, robili to e, i na pewno warto wracać do natury. No po co wymyślono jakieś olejki?
Mhm.
No No trzeba, trzeba zobaczyć, kto i na czym, jak ma pieniądze, a na energii, dlatego czy tam to są uzdrowiciele, czy energoterapeuci, no nie da rady tego zamknąć w kapsułce i sprzedawać hurtowo, bądź to produkować, więc
No tak. Tak. A mam pytanko, y, czy mógłbyś powiedzieć, z czym się wiąże, jak mamy zatkane któreś zatoki, jak to się objawia, na przykład, jakimi dolegliwościami? I migrenowe tematy podejrzewam, tak, głównie?
bóle migrenowe, e, złe samopoczucie, czuje się ten ciężar.
Mhm.
Też często, jeżeli są zatoki szczękowe, e, bardzo mocno zanieczyszczone, to też ma wpływ na, na stan zębów, na stan uzębienia, też stworzą się stany zapalne, jakieś ropienie, mówimy też o cystach, torbielach, więc to wszystko też tam potrafi.
Mhm, no właśnie. Mhm. I to wszystko konczowaniem można oczyścić?
Tak, konchowaniem, robiąc zabiegi energetyczne, można osobie bardzo dużo pomóc. Oczywiście tutaj cudów brak, trzeba czasem powtórzyć, czasem trzeba to zrobić wielokrotnie, ale są efekty, bo jeżeli coś się zbierało przez trzydzieści lat, no to trzeba sobie troszeczkę tego czasu dać, żeby sobie pomóc.
Mhm. No tak.
Tutaj wymaga to pracy.
I tak zazwyczaj jest tak, że i tak krócej nam się udaje, e, jak jest praca z, z, z człowiekiem i trzeba mu pomóc, to i tak krócej to zajmuje niż, niż ten czas, kiedy on sobie na to zapracowywał, prawda? Bo to czasami idzie w dziesiątkach lat, a no wiadomo, że czasami miesiące, może to i, i, i rok czy dwa, jakaś po, po, poważna terapia może trwać, ale to i tak zawsze jest krócej niż ten czas, kiedy sobie zbierałeś czas, zdać sobie zawsze sprawę. Ktoś powie, o, to tyle czasu mam przychodzić, tyle razy, no ale ileż ty na to pracowałeś, człowieku, nie?
Oczywiście. No tak, tak. Jeżeli coś się jadło, spożywało, czy używało się nałogowo przez, tak jak mówisz, dwadzieścia trzydzieści lat, no to dajmy sobie ten rok, dwa,
Hmm.
żeby był efekt przede wszystkim. I to jest też taki czas, żeby ta osoba mogła zmienić swoje nawyki, swoją świadomość, swoją wiedzę.
Tak, właśnie.
No i też się po to przychodzi właśnie do naturoterapeutów, uzdrowicieli. I tu powinny być właśnie takie wymagania zmiany tej osoby, żeby ta osoba miała tą wiedzę, dlaczego tak się dzieje, o co chodzi. To jest, to jest ten klucz do świadomego społeczeństwa.
Czy często ludzie po prostu tak, no nie zmieniają nic swoim, przychodzą, a muszę do niego pójść i tak z jednej strony fajnie, że można sobie pójść, ale z drugiej strony tak naprawdę chodzi o to, żeby tak zmienić swoje życie i takie higieniczne wprowadzić nawyki, żeby, żebyśmy sobie już nie grabili, że tak powiem.
Tak, tak. Dokładnie o to chodzi. Mhm. No żeby ta właśnie wiedza była i no żeby ludzie, no to też jest ważne, żeby ludzie poszukiwali tej zdrowej żywności. Przecież to, co jemy, tym jesteśmy.
Tak.
Więc i żywność, i nasz stan emocjonalny, to wszystko wpływa też na stan zdrowia naszego.
Chciałem zapytać jeszcze o takie działanie na odległość, bo tutaj ludzie mają różne dylematy, czy to działa, czy to nie działa.
Mhm.
Bo mają takie prostolinijne spojrzenie, że to trzeba czasem jak można, tak, ale z pewnych względów możesz przyznać, że na przykład działanie na odległość jest dla Ciebie bezpieczniejsze, jeśli chodzi o higienę pracy, o jakieś energię, jeśli oczyszczasz miejsce lub, lub ludzi z jakichś tam no, niefajnych energii, no to y, dla tego, który oczyszcza, to jest chyba lepsza metoda, prawda? Niż takie bezpośrednie wchodzenie w interakcję.
Tak, tak. To jest, to jest też dobre dla, dla obu stron, bo wiadomo, że osoba u siebie, będąc na swoim terenie, e, mo, mo, mogąc położyć się na własnym fotelu, łóżku, ona się będzie czuła e, lepiej, e, wygodniej, e, odprężona i wtedy też więcej z taką osobą można zrobić niż jak osoba przychodzi na pierwszą wizytę.
Mhm. Tak, lepiej. Mhm.
E, To, to, to wiadomo, że może to być takie, czy tam stresujące, troszeczkę krępujące dla osoby, tak. Mhm.
I, i na przykład y, jakieś może miałbyś przykłady, bo zawsze te przykłady z życia są najfajniejsze. Może mógłbyś coś, nie wiem, opowiedzieć jakąś krótko, bez wdawania się w szczegóły, jakiego typu na przykład y, ludzie mieli odmianę po, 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 po twoim, po twojej pomocy?
Tak, tak, tak. Takich oczywiście przykładów jest wiele, ale taki, taki jeden. Kiedyś właśnie na targi przyszedł do mnie pan. I ten pan tak przyszedł i mówi, pan mi pomoże.
Z taką pewnością.
Ta, z taką pewnością. I ja taki byłem troszeczkę zaskoczony.
Mhm.
Pytam się, czy ten pan z polecenia, czy skądś. Mówi, że nie. I on zaczął właśnie opowiadać, że on ma tematy z sercem. Za dwa miesiące ma mieć operację, ale znajomy kardiolog mu doradził, żeby znalazł uzdrowiciela i że taka osoba mu pomoże.
Mhm. Mhm.
I faktycznie ja na tą osobę działałem, no były dwa miesiące, czas na operację.
Mhm.
I ja na tą osobę robiłem, robiłem zabiegi właśnie na odległość, jako że to było inne miasto. I, I to jest najciekawsze, że ten pan sobie zakładał takie urządzenie na palec, które tam pokazywało tętno, puls i wszystko.
Aha, tak, tak, tak.
I on, i on, i on mi to nawet nagrał i on mi to pokazał, że przed zabiegiem, jakie tam miał tętno, puls i, i jaką nierówną pracę serca, właśnie to migotanie, a po zabiegu wyciszony, spokojny.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tam to się gdzieś oparło na e, o kilka, właśnie te dwa miesiące pracy, chyba nawet tam się troszeczkę przedłużyło i obeszło się bez operacji.
Coś podobnego.
E, pan bardzo zadowolony. No i też właśnie zdziwiony byłem to, że jednak gdzieś lekarze tą wiedzę mają.
I potrafią tak postąpić i skierować człowieka, i to jest bardzo chwalebne.
Tak.
Ja naprawdę zawsze chwalę takie przypadki, bo w Chinach to jest bardziej rozpowszechnione.
Tak.
Tam, tam te, te dwa światy ze sobą współpracują, bo tam jest tak to głęboko w tej kulturze, że oni, to jest, nie wiem, czy jakoś tak oni to finansują, ale podejrzewam, że też z tych swoich N F Z-ów, czy tam z jakichś tych społecznych finansowań.
Mhm.
I to mi się bardzo zawsze podobało, że tam ta, ta medycyna współpracuje. Tu jeszcze jest daleka praca, jeszcze wiele do zrobienia, bo niestety no, ci ludzie są tacy, Jacyś dziwni.
No są co, coraz lepiej. Coraz lepiej idzie wszystko w bardzo dobrym kierunku.
Tak, ale jest lepiej, tak.
Polacy chcą, e, szukają, rozwijają się też. E, intuicja się u Polaków wzmacnia. No, jest ta wiedza bardziej dostępna właśnie w internecie. Można poczytać, można posłuchać. Tych, ym, też na YouTubie jest dużo informacji, więc widać, że gdzieś tam idzie to w bardzo dobrym kierunku. I ja jestem pozytywnie zaskoczony, bo tych festiwali też się zrobiło wiele, więc yy,
Mm, coraz więcej, tak. To świadczy o tym, że zapotrzebowanie jest i ludzie coraz więcej zdobywają wiedzy.
tak, tak,
A powiedz, a co do relacji, to rozumiem, że nie tylko damsko-męskie, bo uzdrawiasz re- relacje międzyludzkie.
tak.
I, i jakiego typu, na przykład jak ktoś by chciał, zastanawia się nad czymś takim, czy by pójść do ciebie, czy do kogoś, to na przykład y, y, czy zdarzało się, że pewne, pewnego typu e, relacji to jest na innym poziomie do załatwienia na przykład? Y, jak to jest?
Do zrealizowania, tak, to hmm, tyle ile ludzi, tyle przypadków i każdy jest inny i tu bez możliwości coś porównać, e, albo nie wiem, jakiś taki schemat zrobić, wszyscy tak samo.
Tak.
Nie, to każdy z nas jest inny, każdy co innego przeżywał, doświadczał, e, każdy w innych warunkach się wychowywał, inne wzorce, inne, e, inne nawyki, e, inne myślenie, inna mowa, więc to wszystko wpływa.
No nie da się tak.
Ale często tak, pomiędzy ludźmi, pomiędzy dwojgiem osób, czy nawet kilkoma, tworzą się bardzo negatywne energie. To jest oczywiście zawiść, to jest ego, to jest zazdrość. I często te energie powodują to, że ludzie gdzieś tam nie po, bez potrafienia się ani do, domówić, ani ze sobą gdzieś tam współpracować i bardzo fajnie to właśnie widać w związkach.
Mhm.
Oczywiście to też są sprawy z poprzednich inkarnacji.
Mhm.
Często spotykamy się z ludźmi, z którymi już kiedyś mieliśmy kontakt i, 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 i gdzieś tam sobie...
I takie niepodokończane, rozumiem. One przechodzą na kolejną inkarnację i wtedy, i wtedy co?
Tak.
I wtedy yy, ja miałem taką sytuację, znaczy mi kobieta powiedziała, taka do, pani też, yy, która, u której prosiłem ją o pomoc, że, że pewne tematy yy, miałem właśnie zamknąć w tym życiu, bo były niepozamykane, nie? I, i to mnie tak uspokoiło dosyć, że, że to, co miałem, chociaż nie było kolorowo, <laughs> ale, ale czasami jest tak, że trzeba nie za wszelką cenę walczyć o związek, bo nie, czasami się nie da.
Mhm.
To może wynikać na pewno też z, z jakby z postępu rozwoju wewnętrznego, bo nie zawsze każdy człowiek się w tym samym tempie lub w przybliżonym, a w związku to może mieć zdecydowane duże znaczenie, rozwija.
Oczywiście, że tak.
O, i te, i te tempa są różne, prawda? I czasami jak one jest zbyt rozstrzelone, to to lepiej chyba doradzić ludziom, żeby się jednak jakoś poukładali w zgodzie na nowo życie.
Tak.
I jak ty uważasz?
O właśnie, tak. Nawet jeżeli podejmują decyzję o rozstaniu, to fajnie, kiedy to jest takie rozstanie pod tytułem słuchaj, fajnie spędziliśmy ze sobą czas, czy, czy z tego naszego czasu mamy owoce w postaci dzieci, czy nie, ale no tak fajnie, jeżeli to jest właśnie
Mm. Mhm.
W postaci takiej świadomej i wiemy, no potrafimy sobie wybaczyć, puścić na luz i z takim szacunkiem yy, potrafimy gdzieś tam na tą osobę spojrzeć, no bo to przecież to był, zazwyczaj jest to nasz wybór, tak, że z kimś yy, decydujemy się być.
Tak.
Walcz o swoje. Tylko pytanie tak, nawet tak logicznie myśląc, ile czasu mi to zajmie, jeżeli to będą sprawy sądowe, ile stresów, ile nerwów i ile będzie mnie to kosztowało zdrowia.
Mm.
Więc nawet, o właśnie, jaki będzie z tego bilans, tak, więc czy warto wziąć sobie kartkę i długopis i ile jestem w stanie te pieniądze odrobić, sobie popracować, albo co ja zyskam, jeżeli ja to puszczę, odpuszczę totalnie temat.
Jaki będzie bilans? Mm. Oczywiście, a przecież czas to pieniądz, to już to jest no, udowodnione, każdy w doświadczeniu swoim empirycznym wie, że to się przekłada, i że, i, i, ale też i zdrowie, i czasami to zdrowie, które podczas emocji w, tych, w, tych, w tym molochu, którym są sądy, bo to jest systemowy twór, który no, wyciąga, doi z nas energię, wiem to z doświadczenia, no to to jest, to się też odbija na zdrowiu i, i tu już żadne pieniądze tego nie zrekompensują, bo to trzeba potem tą pracę i tak wykonać, i tak ją trzeba wykonać.
Mhm. Tak, tak. No właśnie. I, i czy warto? I czy warto, jakie tego będą efekty?
No właśnie.
Czy chodzi o satysfakcję pod tytułem, a wygrałem.
Mm.
Tylko co? I z kim?
Może jakieś jeszcze ciekawe takie przykłady z, z Twojej praktyki, które Ci utkwiły w pamięci i tak Cię pozytywnie nastrajają, bo na pewno każdy jest wyjątek, przy, yy, przypadek jest wyjątkowy i indywidualny, ale takie, takie właśnie, ja lubię zawsze słuchać o tym.
Mhm. Właśnie, właśnie powracając do tego tematu, kiedyś do mnie przyszła właśnie taka pani, e, zdrowotnie bardzo zaniedbana, tak to określę. I, i tam już było leczenie takie, wiadomo, szpitalne i ta pani bardzo mocno właśnie znerwicowana, bardzo młoda osoba. I ona właśnie gdzieś tam opowiedziała mi swoją historię, właśnie rozwód, plus to, że ona tam musi odzyskać pewną kwotę od partnera.
Mhm.
Ja się pytam, a ile czasu to już trwa tam w sądowni? No mówi już trzy lata. I to, to była naprawdę mała kwota. A ja się pytam, a kto pani doradził? No prawnik. A, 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 a kto płaci za prawnika? No nie, no ja mam z urzędu.
Mhm. No ale no...
A ja mówię, a ja mówię, aha, czyli my podatnicy płacimy za to,
Tak. <laughs>
<laughs> że, że pani odzyskała pieniądze. No, no i to taka troszeczkę właśnie,
Mhm. Tak ją troszeczkę chciałeś pod, pod, podpuścić, no tak podejść ją.
no, tak, ale
I jak ona na to zareagowała? Jak ona zareagowała?
no, bardzo mocno, bardzo mocno gdzieś tak wpatrz, wpatrzona, że ona to musi, że ona musi to odzyskać.
Musi. Mhm.
Ja mówię, przez te trzy lata to pani tą kwotę zarobiłaby pani na spokojnie i pani by była zdrowsza, szczęśliwsza i może już w nowym związku.
Tak, tak. I od, temat był zamknięty, odcięty, tak, w nowym.
Tak, tak, więc kwestia odpuszczania To jest istotne, szczególnie, że często jest tak, że bez znania jesteśmy całego obrazu.
Mhm. Mhm.
Nawet jeżeli jesteśmy tu i teraz, to widzimy fragment obrazu, a bez zdawania sobie jesteśmy z tego sprawę, że być może w poprzedniej inkarnacji to my tej osobie coś zrobiliśmy, wprowadziliśmy w błąd, bądź gdzieś tam nadwyrężyliśmy jej zaufanie.
Mhm.
I czy warto i o co się bić? No przecież przez, przez to powstają wojny, bo ktoś komuś żonę zabrał na statek, tak?
Dokładnie.
<laughs> Czy ona sama przypłynęła, czy jak tam było, no. Także to są... No,
Jeszcze jak wziął siłą, no to pół biedy, ale jak już sama poszła, bo chciała, że tak powiem, zmienić męża, no to już tutaj naprawdę nie ma o co walczyć, już naprawdę nie ma o co walczyć.
no właśnie, no, no z odsieczą. Tak, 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 no.
Ale ludzie tego nie rozumieją, niektórzy. No i tak to niestety, no na jakim poziomie się jest, no, no to potem, potem te istoty gdzieś tam z przestrzeni tą energię biorą sobie od nas, tak?
Tak, tak. No i ludzie się tłuką.
Tak.
Tylko po co i ten. Nie, to już nie te czasy, spokojnie, luz, także tutaj właśnie tak.
A tak na co dzień to stacjonujesz w Opolu, tak? Tam masz gabinet.
Tak, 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 tak. Mhm. Mieszkam w Opolu, przyjmuję w Opolu.
Możesz podać adres, jakby ktoś chciał?
Oczywiście, że tak. Ja też gdzieś tam w opisie podam dane, one będą dostępne, są dostępne.
Mhm.
W Opolu, Heleny Modrzejewskiej dwa C. Przyjmuję, jestem dostępny, ale oczywiście wcześniej dzwonić i się umawiać.
Tak. A co do festiwali, to na jakich w najbliższym czasie będziesz? Bo mamy dwu-, dwudziesty czwarty rok, e, przełom maja i czerwca.
Organic Festival, tak, będę prelegentem.
I to będzie kiedy? Jaki to jest termin?
Oj.
Nie pamiętasz. Potem mamy też w tym samym roku Harmonię i...
Harmonia Kosmosu w czerwcu.
Tak, w czerwcu.
I jest festiwal Kocham Cię, właśnie na Opolszczyźnie, też w bardzo fajnym miejscu. Też pozdrawiamy, orga-, pozdrawiam organizatorów i bardzo się cieszę, że tam będę. Mhm.
A nie wiadomo, jeszcze się coś może trafić, tak? Bo to jest jakby, yy, nieprzewidywalne, bo to...
Tak, tak, tak. Jeszcze jest szansa, że się spotkamy w Brzozu-, Brzozówce.
Tak. W Brzozówce.
Taka maksyma dla Polaków. Mm. Ja oczywiście też się tego uczyłem. E, uczono mnie i też to dosyć tak ten, ale to jest ważne, żebyśmy potrafili się cieszyć z najdrobniejszych rzeczy. Mm, bo często też osoby przychodzą i mówią, tego mi brakuje, tego nie mam, a mój partner dużo pracuje, nie ma czasu dla dzieci, to dobrze. Ja wtedy mówię, weź sobie kartkę, długopis albo zastanów się, co masz, z czego możesz korzystać, co ci daje tą radość. Doceń to, co masz, w jakich warunkach jesteś, ta wdzięczność, ta taka zupełnie inna energia, in-, inne spojrzenie na to wszystko, bo siedzieć i biadolić to każdy potrafi, tylko z tego nic nie ma.
Wdzięczność, tak. Mhm. Tak.
Jeszcze się tworzy energie, no, negatywne, więc to
A ludzie mają taką tendencję, No też często to po, po, pojawia się, że kobiety w stosunku do mężczyzn swoich, którzy tam są zapracowani i, i czują się w obowiązku e, jak najbardziej zasadnym, żeby zaspokoić potrzeby fi-, finansowe rodziny i tak na nich to spoczywa.
Mhm.
Często, często oni się w tej roli tak bardzo mocno osadzają, nawet ponad swoje siły. E, i, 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 no i nikt się z nimi jakby, jak to powiedzieć, nie dzielą się tym, bo uważają, że tak trzeba, że tak powinno się.
Tak.
W pewnym sensie archetypowo, jak się jak najbardziej zgadzam, tylko czasem mamy dosyć e, szczególne i to się różnie rozkłada, więc, e, więc jeśli ten mężczyzna pracuje, nie ma czasu dla dzieci i tak, i tak, no, aha, a najgorzej jak pracuje dużo i jeszcze tych pieniędzy nie ma.
Tak.
To jest jeszcze problem.
Tak, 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 no.
I wtedy, i wtedy trzeba znaleźć przyczynę i czasami ciężko, bo jedni wytykają palcem drugich i, i jest cały czas psychologia, dlatego, dlatego no, y, też to jest ważne.
Tak. Frustracja, wtedy wiadomo, przychodzą emocje, stresy, więc to jest takie ten, tak. Ale na pewno tutaj zalecam właśnie taki złoty środek, taki balans. E, tak, tak.
Usiąść w spokoju, poddychać i zastanowić się, dać sobie czasu, jaki, czy my oprócz tych minusów mamy jeszcze jakieś plusy.
Same, zawsze i tylko ja tutaj zawsze polecam i mówię, żeby spojrzeć na plusy, co mam, co się, co się w ogóle układa, dlaczego.
No, zawsze są.
I tutaj ta wdzięczność, to co właśnie tutaj powiedziałeś, jest mega istotna, takie docenianie i cieszenie się nawet z najdrobniejszych rzeczy, czy sobie nawet długopis nabędziemy, czy jakąś drobiazg, to umieć się z tego cieszyć.
Dziękuję Ci bardzo. Życzę wszystkiego dobrego, pomyślności i Wam również. No i do zobaczenia być może na jakichś festiwalach. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam widzów. Do zobaczenia, do usłyszenia.